Cześć i siema, dzisiaj już chciałem powiedzieć, tak już zagrać sobie w Minecrafta, ale na takim serwerze, na którym grałem bardzo długo i na którym po prostu na nim sobie grałem, na nim lubiłem sobie grać, na tym serwerze bardzo długo grałem. Oczywiście ja tutaj jakiś gangster tutaj już do mnie wpisze. To jest serwer GTA na serwerze mcsurvi. Tutaj zawsze mnie lagowało. Ja po prostu chciałbym wam tutaj wytłumaczyć, wiecie, tutaj można sobie zakupować jakieś gangster, kiedyś sobie to wszystko wykupowywałem. Zawsze mnie tutaj laguje. Akcja zaprasza to do połączenia FBI. Dobra, to dam jakiemuś. Chcę. Tuj. Już tutaj tak, tak dawno nie gram. Już tutaj tak dawno nie gram. Widzicie, już mam takie dobre bronie. No, czekaj, jak to się dawało? Tak? Nie wiem, jak się pisało na tym czacie. Ludzie, już tak dawno nie grałem na tym serwerze, ale bardzo mi się podoba jest. W ogóle, polecam wam ten serwer, polecam wam to, mi się bardzo podoba to. Nie będę tutaj wam pisać, nie będę wam się tutaj zanudzać. Napiszę tylko chwilka, chwilka. Już w ogóle nie pamiętam, na którym się szło na działki, ukośnik dom, ale nie będę, nie wiem, czy tutaj, nie będę was tutaj zanudzał, idę sobie do... Gdzie są tutaj działki? To chyba to, podróż czarny rynek. Kupisz tam bloki budowlane na działkę. No to nie wiem. Dobra. Nagram może jeszcze z tego kiedyś odcinki. Jak chciałbym wam powiedzieć, że to jest jeszcze od Szybkiego Banana Tryb. On też ma kanał na YouTubie, ale nie będę... No, ja rabuś tutaj. Chciałem wykupować sobie jakieś Jezus, cena, a ile ja mam? Bardzo fajne rzeczy wymyślił. 6000 mam i mogę mieć plecak. Ale tutaj wymyślili, naprawdę. Jak widzicie, mam SG. Mam strzelbę bojową zamiast broni myśliwskiej. Mam M60 mam? Tak, a mam. No i mam Magmuna. Już się tak, bo ja wam mówię. Tutaj grałem ze 4 miesiące na tym serwerze. Zawsze mnie tutaj lagowało, ale wiecie, lubiłem sobie czasami pograć. No nie wiem, pójdę na jakiś tam warp, żeby was nie zanudzać tutaj, bo zobaczycie, widzicie, mnie tutaj bardzo laguje. Ale to zawsze mi tutaj lagowało, nie mam jakiegoś super... O, widzicie, tutaj już nie przestało. No. Widzicie, już od razu szanują mnie, że dzięki, no w ogóle, znaczy nie mówią tak, tylko fajnie, że po prostu mam to... O, to co jest obywatel. Mi się bardzo podoba ten serwer, wam polecam go. No Boże, piszą do mnie, bo mam ten... Tu, ja jeszcze nie wam, bo nie powiedziałem, miałem tutaj kiedyś gangstera. No to wszystko pieniądze za hajs. No bo nie dało się inaczej, jakoś znajomości z adminami nie miałem. No ale zawsze coś, wiadomo. Gdzież na południowy, bo ja się za kratą męczę. Nie idę. No dobra, no. Musiałem odpisać, bo nie wytrzymałem już. O, tutaj w ogóle sobie bardzo lubiłem snajpić. W ogóle bardzo lubiłem to. Ej. Dasz pałkę policja. Jezus, czym on mnie nie zabili? Ale dobra, nie wypadają itemy. Nie wiem, kto mnie zabił. Tu par. Tylko, bo ja miałem na przykład tu par. Tabem się to chyba robiło. Dobra, tu parius. Interesuje, skąd miała pałkę, bo ja miałem z takiego questa jednego. Bo widzicie, mam pałkę, bardzo się z tego cieszę.
Czy ja chcę bazukę? Ja mam już bazukę, ale zobaczymy, jak chciałby nas oszukać. Kiedyś tutaj też oszusty takie robiłem, oszukiwałem sobie, ale to tylko takie dla żartów, nie jest tak. O, napiszę tak. I ten. No. Dobra, tepniemy sobie na jakiś bar Marcelusa Putina. Losowe miejsce, bo to darmowy bilecik sobie, bo oszczędzamy te pieniążeczki. O Jezu, widzicie, tak właśnie mnie laguje. Ale tu przynajmniej nie ma tak, że... O, widzicie? To lubię. No już się chowa, nie? No i super, zabity. Bardzo, bardzo lubiłem ten tryb, bo widzicie, zabijało się graczy, zabijało się po prostu tak. No, w ogóle robiłem takie. To jest najbardziej ulubiony mój tryb, który w ogóle nim grałem. Tutaj się uczyłem, w ogóle sobie skilla dorabiałem na tych Italia Mafia, żebym w ogóle na czymś umiał. Nie. No. To Italia Mafia. Od kogo masz? Myślałem, że ode mnie mi strzela. Tak. Ale pamiętam, to takie dymy były. Ja wam polecam tak serwer ten jak nic. Niektórzy powiedzą, Jezus, co za debil gra na takim serwie. No ale to są takie serwery popularne takie. No widzicie, już taką czułość mam, sobie zmienię. No przepraszam, że teraz no zmieniam ją. Dobra, na 52. Ale pamiętam te kiedyś walki były, tutaj sobie pojawiłem. Walki gangów. Nie. Nie, nie mam. Oj, tam sobie ktoś ziomek biega. Oj, Jezus, już się bawię w Sniper Elite. Jak on tam był? Nie, Sniper Ghost Warrior. Już się bawię. A co mam? Mam? No przecież mam tego. Czekaj, patrzcie jaki hedzik, tylko tutaj przez to chyba nie mogę. No i już spierdziela mi. Jezus, bardzo lubię ten tryb. Zobacz, patrzcie jaki head. A nie, dobra. No co, nie chcę się zabić. No. Boże, już tutaj taki zabijałem tych ludzi. Tak robiłem ten tryb. Ale ja wam powtarzam, że go lubię z 50 raz, no ale... Widzę, że dużo youtuberów nagrywa Minecrafta. Blowek sam nagrywał. No może ja też zamierzam nagrać. Tylko ja sobie będę może nagrał na jakiś single playerze, jak się tam coś tam robi, a nie cały czas serwie.
Dobra, Robert, tutaj mamy Roberta, mamy tutaj, w ogóle oni nas kazali nam robić jakieś misje, rozwalić Big Bossa, ale Boże, już tak się mylę z tym wszystkim. A ile jakie mam zadanie? PSG to jest rzecz, która po prostu zbieram na nią tak długo, a w ogóle sobie doładowywałem, ale dobra. Q, S, Quest, odnajdź skarbca Banku Zachodniego. W ogóle z takimi itemami. To jest cały set diaksowy, tylko teraz mam tekstur paka. Teraz nie miałbym jak wyłączyć tego tekstur paka, ale w ogóle mi się go nie chce. No zobaczymy sobie. Patrzcie. Ej, a innych nie dodaję, tylko mnie dodał, bo pewnie dlatego, że mam cały set diaksowy i no po prostu jak się gra długo i się ma takie sety, no to lubią takie osoby, ktoś... Muszę tylko coś się dowiem, jak się pisze. Jak się pisze tylko. W ogóle ja pamiętam, jak kiedyś grałem bardzo dawno. W ogóle sobie zobaczę, co tam, jak to pisało? Sklep? Nawet, kurde, jakiś tutaj ukośnik, kropka, ukośnik, tekst. Kropka, ukośnik, S. To jest... Dobra, zrobimy kropka, ukośnik, kropka, D. Aha, no to okej. Kropka. No. Pamiętam, nie wiem, ale jak graliście na pewno na tym serwerze, to doskonale pamiętacie, że... No w ogóle już skilla mam takiego słabego. Pamiętacie, że tutaj już był koniec. Tutaj już się nie dało przejść. A już umiałem, bo... Ale tutaj się już nie dało przejść, teraz tutaj już zrobili to. Szybki banan po prostu, ja widziałem sam go.
Na tym serwerze, ale nie będę się jakoś chwalił. Dobra, zobaczymy, co oni tutaj sprzedają. Bo ja pamiętam, kiedyś takie gówna sprzedawali. M4A4, 2,5 tysiąca. No to jest jakaś dobra cena, bo nie pamiętam, ile M60 kosztowało. Albo nawet nie taka dobra. Głowa Sycylijczyka, już nawet nie wiem, ile co jest warte. Wagonik 500, PSG 8000, strzelba bojowa, Dragonow, to już miałem, to słabe jest. Strzelba bojowa, to już też mam. Pawelocik, oj, jeszcze ludzie, ja znam tych pawelocików, ja znam. Mamy 7K. No już. Oj, bawię się jak jakiegoś tego, jak to się nazywał? Sniper Elite Ghost Warrior, o. A to też są, będą mnie wyzywać od tego, że nagrywam taki serwer, nie? Ile już? Już 13 minuta nagrywania. A wy się chyba gówno dowiedzieliście z tego, ale dobra, mi się bardzo ten tryb podoba. No to dobra, no to już będę kończyć. Jeżeli wam się spodobało, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję. Zostaw łapeczkę w górę, jeżeli chcesz, żebym tą serię kontynuował, bo mi się ta seria podoba. Mi się podoba, nie wiem, czy tobie. O, pamiętam sałatę. Boże, to są... Ej, ci ludzie jeszcze w to grają. Ja pamiętam sałatę. Kiedyś pamiętam, jak w ogóle... Ej, co mnie bije, co nie? Już chcę, żebym umarł. Gdzie tamten jest? Zabity chyba został, no ale wiadomo. I jeszcze jedną rzecz wam podpowiem. Jeżeli idziecie tutaj do dealera, dom Dragona, jeżeli macie questa, no ale ja wam tutaj, co ja wam pomogę? Dobra, powiem wam tylko tutaj to, że otwieracie skrzyneczkę. Jak to tutaj było? Nie pamiętam. Dobra, przebiegnę. Dobra, i muszę sobie przypomnieć. Kurde, nie pamiętam. Wiem, że tam się wchodziło tędy. Dobra, zobaczymy. Może tam do przodu. A może do tyłu? Dobra, spróbujemy najpierw do tyłu. Nie do przodu, do przodu, tutaj. No. Perfekcyjnie. Teraz muszę się przestać palić. O Jezus. Ja wam gówno pokażę, na serio. No, palę się jeszcze. No. Jeszcze jakoś musiałbym się tam dotrzeć, no. No idziecie sobie tutaj tędy, wpływacie tutaj. No i idziecie tutaj tędy.
No i tu macie dealera, tego dragona. Okej, jeżeli wam się to spodobało, to zostawcie łapeczkę w górę. A ja wam podziękuję. Jeszcze sobie tego ziomeczka tutaj zabiję. Udaję, że nim mam soj. A teraz już go zabiję. Dobra, zabiję sobie jeszcze jakiegoś, bo mi się nudzi. Ja już dawno tyle nie zabijałem tych osób. Szkoda, że itemy nie wylatują, ale pamiętam kiedyś te czasy. Itemy wylatywały, ale jak się coś tam dokupiło, to już później nie wylatywały, ale pamiętam to. Jezus, i wyobrażacie sobie, jak... Ja pamiętam to kiedyś to. Dobra, nie wiem, gdzie to jest. To te dziecko. Dobra. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję. No i siema.